Jeżeli ktoś się na przykład zakochał. Dwie osoby y, lubią bardzo siebie, tak bardzo, bardzo. Miłość to jak ktoś bardzo, bardzo się lubi z kimś.
Jest to reakcja chemiczna, która zachodzi między obojgiem ludzi.
Miłość według mnie jest to uczucie, którym ludzie czują do siebie wiele emocji.
Bardzo y, piękne uczucie, którym darzymy drugiego człowieka, rodzinę, też przyjaciół.
Miłość jest to uczucie, które trwa przez cały czas do najbliższej osoby, do dzieci, do męża, do wnuków. To jest moje takie zdanie. Uważam, że do końca powinno kochać się osoby kochane.
Miłość, uważam, to jest wszystko, całe życie. Najlepiej, jeżeli się opiera na tej miłości całe życie. Miłość pomaga przeżyć wzloty i upadki i daje, daje powera w życiu.
Miłość to jest takie bardzo wyjątkowe y, uczucie, to są wyjątkowe emocje i nie dane wszystkim w życiu. I dla mnie miłość to jest zestarzyć się z moim mężem lub moim partnerem. To jest najpiękniejsze, jeżeli to osiągnę, a ja osiągam. Czterdziestolecie za niedługo małżeństwa, to właśnie jest miłość, mój mąż.
Przyjaźń to jest, jak kogoś się lubi i tak po prostu chce się z nim być.
Przyjaźń to znaczy, że komuś się bardzo ufa i kogoś się bardzo lubi.
Przyjaźń jest to, jak można na sobie polegać. Jak na przykład ja nie mam rodzeństwa, to się bawię z przyjaciółkami.
Przyjaźń jest to e, relacja, w której e, ludzie nie patrzą tylko na swoje potrzeby, ale i na potrzeby osoby drugiej.
Przyjaźń, relacja między ludźmi, osoba, którą darzymy zaufaniem, to wtedy możemy mówić, że to jest przyjaźń.
Przyjaźń to relacja między ludźmi, yy, wspieranie się nawzajem, Przygody.
Przyjaźń, no to jest, jeżeli ktoś mi mówi, że ma dwudziestu, trzydziestu przyjaciół, to ja nie wierzę w to, że on wie, co to jest przyjaźń. Przyjaźń to jest takie piękne uczucie e, liczenia na siebie. Właśnie ta odwaga, ta dorosłość nasza. E, na przyjaciela lub przyjaciółkę można zawsze liczyć o każdej porze dnia i nocy. E, I przyjaźń to jest przyjmowanie tej drugiej osoby z akceptowalnością jego charakteru, cech e, i, i jakby akcept-, ona musi zaakceptować nas. E, I to nie jest codzienne przebywanie ze sobą, to jest po prostu zrozumienie. I właściwie ja osiągnęłam taki stan, ponieważ ja się starzeję ze swoimi przyjaciółkami stałymi od przedszkola. To jest ważne. Mam pięć przyjaciółek, ja je tylko te pięć mam i, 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 i tyle.
No to spokojniejsze uczucie uważam. Polega na tym, na zaufaniu, zrozumieniu, niesienia pomocy wzajemnej.
Przyjaźń to jest taka też również uczucie, które darzymy osobę, do której mamy pełne zaufanie, jak również osoba, która, którą, w której widzimy przyjaciela.
Starość to jest już przeżycie dłuższego życia.
Według mnie osoba, która ma więcej lat, nie powinna być osobą, która no po prostu mniej się ją lubi. Ja pomagam też osobom starszym i czasami odpuszczam im na przykład miejsce w autobusie.
To znaczy, że ktoś jest w podeszłym wieku.
No to już jest taki podeszły wiek, w którym mamy mniej obowiązków, mniej się angażujemy w niektóre rzeczy. Po prostu ktoś się nami opiekuje.
Starość to jest chyba taki moment, kiedy już powoli nie mamy siły na nic. I to jest taka trochę indywidualna cecha, bo niekiedy ludzie potrafią czuć się młodo, mając nawet siedemdziesiąt lat, więc to jest taka indywidualna kwestia, ale to jest po prostu moment, kiedy już tracimy siłę na wszystko i kiedy już tak spokojniejsze życie wiedziemy.
Jest to taki etap w życiu, w którym e, ludzie już e, mają e, takie przeżycia za sobą.
Starość to taki stan młodości stabilnej, to znaczy osiągamy w pewnym momencie taki stan, gdzie jesteśmy na emeryturze i właśnie wszystko nam wolno, można nam spełnić marzenia, a to wszystko zależy od nas, czy chcemy być aktywni, czy chcemy coś nowego poznać, czy nawet chcemy tańczyć. To, to jest realizacja naszych niespełnionych marzeń i należy tak myśleć i wtedy y, dalekie nam są takie y, jakby emocje pod tytułem jakaś depresja, czy, czy smutek, czy samotność. Nawet osoba, która całe życie była samotna, jeżeli przeszła na emeryturę i tak mówimy, bo ludzie się boją tego wyrazu starości, stary, zależy co mówią, że stare wino to jest dopiero dojrzały mężczyzna dla kobiety, to dopiero jest osoba, która ją zrozumie. Także to jest osiągnięcie takiego stanu, gdzie my możemy spełnić swoje marzenia.
My uważamy w naszym tutaj uniwersytecie, że nie ma starości.
Wie, to znaczy starość nie ma wieku, ma psychiczne nastawienie. I uważamy, że starość to jeszcze nas nie dotyczy.
Starość jest też piękna, tylko po prostu trzeba umieć z niej korzystać. Trzeba umieć to robić, co się nie robiło w okresie młodym, gdzie się uczyło, chowało dzieci i tak dalej. I trzeba wykorzystać swoje pasje w tym wieku.
Yy, na przykład, że yy, my jesteśmy teraz dziećmi, ale też będziemy dorośli. Tak jak nasza mama na przykład, albo tata.
Chodzi do pracy, prac, zdobywa kasę i pracuje. Dorosłe życie to na przykład jak człowiek musi chodzić do pracy albo gotować obiad.
Dorosłość to jest moment, kiedy musimy stać się totalnie samodzielni i kiedy musimy sami zadbać o swoje życie i czasami życie najbliższych.
Jest bardzo trudnym okresem w życiu człowieka, chyba najtrudniejszym. Musi się przejmować różnymi rzeczami, sprawami, stawiać czoła wielu problemom.
Ludzie zaczynają e, żyć swoim życiem, w którym myślą o pracy, o właśnie samorealizacji, chcą może założyć rodzinę, po prostu zaczynają własne życie.
Zaczyna się, jak to mówią, no, po osiemnastce, nie? Później po skończeniu studiów. Później mm, jakieś małżeństwo, rodzina i tak dalej. No i to jest wtedy już jest kierat do końca życia.
Dorosłe życie to jest pewien etap naszego życia, który owocuje potem na tym dorosłym życiu. Jesteśmy już pełni pewnych doświadczeń, pewnych, pewnych swoich pasji, które przekazujemy młodszemu pokoleniu.
Dorosłość to takie osiągnięcie mm, odpowiedzialności, przede wszystkim za siebie, bo y, spotykam się z takim zjawiskiem, że ludzie nie chcą być dorośli. Nawet tacy dorośli, dorośli ciągle funkcjonują jak, jak takie rozkapryszone dzieci, a dorosłość to właśnie odpowiedzialność za siebie i odpowiedzialność za partnera, za swoje dzieci, za swoje wnuki. I ona jest bardzo trudna. To jest ogromne obciążenie, ale jednocześnie ogromna satysfakcja, jeżeli widzimy efekty tej naszej dorosłości, czyli naszej odpowiedzialności.
Student jest osobą, która uczy się na uczelni.
Student studiuje i na przykład y, w, y, może studiować informatykę lub polski lub coś takiego.
Na przykład ktoś jakby przechodzi jakby na trzeci już etap za bardzo.
Jest to osoba, która ukończyła podstawowy etap edukacji i chciałaby się kształcić w danym kierunku.
Student to osoba, która skończyła już szkołę średnią i ma już jakiś plan na życie.
Student to osoba, która musi nauczyć się dorosłości, która musi pogodzić szkołę czasami z pracą i jeszcze z, takimi, z takim życiem towarzyskim i po prostu ma Sporo rzeczy do ogarniania.
Student to jestem ja. Też w tym wieku. Jestem członkiem Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Całe życie studiuję. Mam studia magisterskie, mam osiem podyplomówek, także całe życie się uczę, kursy i teraz się uczę. I nawet pracując z paniami, prowadząc zajęcia taneczne, spełniam po pierwsze swoje marzenia, ale też ciągle się uczę, bo szukam muzyki, szukam współpracy dźwiękowców, szukam współpracy kompozytorów, szukam, uczę się tego. Uczę się całe życie współpracy z ludźmi, bo najpiękniejszą rzeczą to jest umiejętność pracy z drugim człowiekiem i to jest ta akceptacja i z tej strony mojej osoby, a z drugiej strony to jest danie przestrzeni mi i ja tą przestrzeń wypełniam swoją nową wiedzą, nowym doświadczeniem. Także studentem się jest do końca życia, jeżeli się jest osobą, która chce coś jeszcze nowego w życiu poznać i nie chce być samotna i nie chce mieć żadnej depresji. I ucieka przed takimi chorobami cywilizacji, które nas tutaj straszą, tak jak Alzheimer, jakieś inne jeszcze. My wiemy, że w każdej chwili może nas to spotkać, bo świadomi jesteśmy tego, jest dwudziesty pierwszy wiek, ale można to odsunąć, można troszkę uciec od tego tematu.
No to uważam, że to najfajniejszy okres życia w, w, w życiu człowieka. Nie, student no, ma wszystko przed sobą jeszcze, jeszcze pewnie zdaje sobie sprawę, że go czekają jakieś tam problemy i tak dalej.
Jest osobą, która kształci się. To jest cudowne życie studentów, cudowne życie, które pozostanie w pamięci na, na zawsze.
Błąd życiowy to jest takie coś, że jak ktoś coś zrobi, a później tego żałuje do końca życia.
To znaczy, że ktoś po coś złego zrobił.
To oznacza, że zrobić coś złego i na całe życie to po prostu tego żałować.
Błąd życiowy jest to taki błąd, którego żałujemy przez całe życie.
Błąd życiowy to jest coś, co możemy podjąć nawet w to jest decyzja, którą możemy podjąć nawet w młodszym wieku, ale skutki jej ciągną się przez całe życie.
Błąd życiowy to chyba decyzja, którą podjęliśmy i możemy jej żałować do końca życia.
Pewnie się zdarzyło popełnić jakieś błędy, nie? Jeżeli się wraca myślami do, do jakichś tam wcześniejszych lat i tak dalej. Ale uważam, że może nie, nie wracać do tych błędów, dalej trzeba żyć i koniec.
Moim zdaniem życiowy błąd to jest taki, jeśli się wybierze złą szkołę, potem człowiek nie ze swoimi zainteresowaniami, potem trzeba przez całe życie wykonywać to, czego się nie lubi i to jest życiowy błąd. A drugie, to mi się wydaje też, że jak się wyjdzie źle za mąż, bez miłości, tylko z rozsądku, to też jest w sercu coś takiego, że całe życie poszukuje się miłości I to nie jest para zbyt dobrze dobrana.
Życiowy błąd dla mnie jest taką dziurą, czarną dziurą, w którą na przykład wpadłam, zdarzyło mi się, ale najważniejszą rzeczą jest, jak ja się z tej dziury podniosłam, czyli wykaraskałam. I właśnie tyle razy, ile my popełnimy w życiu błędy, to jest taka sytuacja, że najważniejsze jest, jak my z tych błędów wyjdziemy, jak my znajdziemy nową drogę. A poza tym to jest ogromne doświadczenie i staramy się po raz drugi na taką rafę, na taką rafę nie trafić. Umiemy już ją ominąć. A przepiękną rzeczą jest również, że ktoś na naszym doświadczeniu może się nauczyć. Także oby jak najmniej tych dziur, ale najważniejsze jest, jak myśmy z tej dziury powstali, jakie wnioski wyciągnęliśmy.